Witam Państwa niedzielnie. Tytuł na miniaturze jest takim wishful thinking, czyli chciejstwem, bo pod obecnymi rządami agentury głębokiego państwa, agentury jakichś tam drugiego sekretarza ambasady amerykańskiej, sekretarki, drugiego zastępcy sekretarza w Departamencie Stanu, czy też jakiegoś tam pierwszego lepszego oficera w CIA. No, taką mamy agenturę w Polsce przy władzy. No, na razie to takie wyjście z WHO byłoby raczej niemożliwe, ale kto wie, kto wie, co dalej. No, przede wszystkim warto polecać naszym mniej lub bardziej przedstawicielom w polityce, aby powiedzieli o tym wprost wobec faktów, które znamy. Takimi przedstawicielami w polityce są na razie, w tej oficjalnej polityce są na razie, jest na razie Konfederacja. Mam nadzieję, że ona przetrwa dzisiejszą Radę Krajową partii Korwin. Sądzę, że Januszowi Korwin-Mikkemu, jego młodszemu klonowi Konradowi Berkowiczowi, następcy Sławomirowi Mentzenowi, no i drobniejszej kilkudziesięcioosobowej grupie działaczy będzie zależało raczej na tym, żeby Konfederacja przetrwała i tylko postraszą tę całą resztę Konfederacji, czyli jej przywódcę faktycznego Roberta Winnickiego, Grzegorza Brauna z jego opiekunem Włodzimierzem Skalikiem, no i całą tę resztę, również Partię Węży, postraszą, że w terminie na przykład do kiedyś tam wyjdą z Konfederacji, jeżeli nie będzie nowych uzgodnień dotyczących podziału pieniędzy, bo w końcu przecież, no nie oszukujmy się, o to tylko w Konfederacji chodzi, żeby te pieniądze od podatnika mieć, szybko dostać subwencję, przelać ją na właściwe konta i w razie czego, jak subwencja odfrunie z rozkazu Jarosława Kaczyńskiego, no to można zostawić tę wydmuszkę, tę Konfederację zadłużoną i założyć sobie nową Konfederację. Z tym może być problem, bo ta druga Konfederacja zarejestrowana w sądzie w Warszawie przez Roberta Winnickiego, właściwie przez jego ludzi, stała się właśnie partią Wolnościowcy. Więc w zasadzie nie jestem pewny, czy w tej chwili Robert Winnicki ze swoimi podwładnymi z partii Węży, z partii Korona, Konfederacja Korony Polskiej i z partii własnej Ruch Narodowy, czy oni mają jakoś w sądzie nową jakąś konfederację, którą mogą użyć jako Ale coś się znajdzie. No coś się znajdzie, można kupić partię na rynku, są małe partyjki z rejestracją, z corocznymi składanymi sprawozdaniami, także można coś dokupić, coś tam zmienić zarząd, nazwę i będzie dobrze. A zmiana nazwy trochę może potrwać w sądzie pod opieką Zbigniewa Ziobry, więc może się zdarzyć, że jeżeli wybory będą niebawem, na przykład za rok, no to ta nowa partia zakupiona do celów, żeby zastąpić zadłużoną <laughs> Konfederację, może jeszcze nie zmienić nazwy. No ale to za daleko, za daleko się zaplątałem, przepraszam i to się więcej nie powtórzy. Tak więc można byłoby polecić naszym reprezentantom w polityce, żeby upomnieli się wreszcie o wyjście Polski z WHO. Wychodzimy z WHO. Jest precedens. Jest precedens, właśnie o tym chcę Państwu przypomnieć. Dokładnie 2 lata temu, właściwie więcej, bo w kwietniu 2020 roku, kiedy zaczęła się hucpa z rzekomą pandemią, Trump zaprzestał finansowania WHO i Ameryka miała zakończyć wszelkie relacje z WHO. To jest, teraz tutaj coś znajdę. O właśnie, w notatkach mam reprezentant, czyli poseł James Comer, tłumaczy to tak. To był maj, dokładnie 2 lata temu właśnie, maj 2020. To jest proste. Chiny kłamały, WHO complied, było wspólnikiem, a Amerykanie umierali. Wycofanie Stanów Zjednoczonych ze Światowej Organizacji Zdrowia było dobrą decyzją. Dopóki WHO nie przejdzie pewnych poważnych reform, nie zasługuje na nasze pieniądze i nasze członkostwo. No i teraz mamy już notatkę z 7 lipca 2020. Breaking. Stany Zjednoczone formalnie wycofały się z WHO, a urzędnik Białego Domu powiedział, <clears throat> że robi tak z powodu tego, co opisuje jako uprzedzenia prochińskie. To nie do końca prawda. Proces został wszczęty 7 lipca, no ale widocznie uprzedzenia prochińskie WHO już nie były istotne w styczniu 2021 roku. Nazajutrz po objęciu urzędu przez Bidena, tenże nowy prezydent, wybrany mniejszością, nie tylko mniejszością, ale wybrany niezgodnie z regułami sztuki na skutek fałszerstwa, które sam zapowiedział w październiku przed wyborami, tenże Biden przywrócił, znaczy przerwał proces występowania USA z WHO. Rzeczywiście to chińskie uprzedzenia, prochińskie uprzedzenia WHO były Było, to skrzywienie było, ale już go nie ma. No wiemy, że teraz Chińczycy wręcz nienawidzą dyrektora generalnego z Etiopii, ponieważ on skrytykował chińskie lockdowny, bo na świecie już ich miało nie być, a w Chinach ciągle są. Minęły 2 lata i dwaj republikańscy senatorzy dosłownie chyba przedwczoraj wezwali prezydenta Bidena do wycofania Stanów Zjednoczonych z WHO z powodu, jak to nazywają, otchłannego braku kompetencji, czy tam przepastnej niekompetencji w czasie pandemii koronawirusa. Rzeczywiście to należałoby przyznać, no, WHO zachowywała się niekonsekwentnie, przede wszystkim, no, poza tym, że idiotycznie, to niekonsekwentnie, tak? Było masa sprzeczności w zaleceniach WHO z tego okresu. No i z powodu, jak mówią senatorzy, z powodu traktatu WHO, który ma odebrać Ameryce suwerenność. Jeżeli Ameryce ma odebrać suwerenność, to ileż bardziej ma odebrać suwerenność Polsce. No dlatego myślę, że skoro jest precedens amerykański, zresztą Ameryka pod rządami Trumperów i mam nadzieję w czasie ponownych rządów Trumpa po wyborach 2004 roku powinna, jak sądzę, Ameryka powinna powtórzyć ten proces występowania i Polska, jak sądzę, też może to zrobić. Nie ma żadnego powodu, żeby Polska, no jeżeli Polską będzie rządził ktoś bardzo proamerykański, to powinien zrobić to jak za panią matką, za Ameryką i też wystąpić z WHO. No i to tyle, taka propozycja. Mówię, no mam nadzieję, że to ktoś zobaczy, że ktoś to podejmie. Mówmy o tym głośno, już nie tylko o traktacie WHO, już nie tylko o amerykańskich, bidenowskich poprawkach do międzynarodowych przepisów zdrowia, ale powiedzmy to wprost. Polska powinna z tej organizacji wystąpić. Nie jest nam zupełnie potrzebne zewnętrzne, odgórne zarządzanie jakimiś problemami zdrowotnymi w Polsce. Mamy jeszcze parę innych ośrodków ponadnarodowych, które próbują to robić, jak wiemy, więc jak się z jednego wycofamy, to się świat nie zawali, a na pewno się Polska nie zawali. I na tym też kończę dzwonkiem wolności, żegnając Państwa i prosząc o kciuki w górę, komu się podobało, kciuki w dół, komu się nie podobało oraz o subskrypcję.